Święty nieśmiertelny.
Zmiłuj się nad nami i nad całym światem.
Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny.
Zmiłuj się nad nami i nad całym światem.
Jezu, ufam Tobie.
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 Święta Faustyno,
Módl się za nami i za całym światem.
błogosławiony Michale,
Módl się za nami i za całym światem.
święty Janie Pawle drugi,
Módl się za nami i za całym światem.
błogosławiony Teofilu,
Módl się za nami i za całym światem.
wszyscy święci i błogosławieni apostołowie Bożego Miłosierdzia,
Módlcie się za nami i za całym światem.
Matko Boża Miłosierdzia,
Módl się za nami i za całym światem. On, wywyższony na krzyżu, w swojej nieskończonej miłości ofiarował za nas samego siebie. Z jego przebitego boku wypłynęła krew i woda i tam wzięły początek sakramenty Kościoła, aby wszyscy ludzie pociągnięci do otwartego serca Zbawiciela z radością czerpali ze źródeł zbawienia. Kyrie eleison.
Chryste eleison, Kyrie eleison.
Chryste, usłysz nas.
Chryste, wysłuchaj nas.
Ojcze z nieba Boże,
Zmiłuj się nad nami.
Synu Odkupicielu świata Boże,
Zmiłuj się nad nami.
Duchu Święty Boże,
Zmiłuj się nad nami.
Święta Trójco Jedyny Boże,
Zmiłuj się nad nami.
Serce Jezusa, Syna Ojca Przedwiecznego,
Zmiłuj się nad nami.
Serce Jezusa w łonie Matki Dziewicy przez Ducha Świętego utworzone,
Zmiłuj się nad nami.
Serce Jezusa ze Słowem Bożym istotowo zjednoczone,
Zmiłuj się nad nami.
Serce Jezusa nieskończonego majestatu,
Zmiłuj się nad nami.
Serce Jezusa świątynio Boga,
Zmiłuj się nad nami.
Serce Jezusa przybytku Najwyższego, Serce Jezusa Domie Boży i Bramo Niebios,
Zmiłuj się nad nami. Zmiłuj się nad nami.
Serce Jezusa gorejące ognisko miłości, Serce Jezusa sprawiedliwości i miłości skarbnico,
Zmiłuj się nad nami. Zmiłuj się nad nami.
Serce Jezusa dobroci i miłości pełne,
Zmiłuj się nad nami.
Serce Jezusa cnót wszelkich bezdenna głębino,
Zmiłuj się nad nami.
Serce Jezusa wszelkiej chwały najgodniejsze,
Zmiłuj się nad nami.
Serce Jezusa Królu i zjednoczenie serc wszystkich,
Zmiłuj się nad nami.
Serce Jezusa, w którym są wszystkie skarby mądrości, umiejętności,
Zmiłuj się nad nami.
Serce Jezusa, w którym mieszka cała pełnia bóstwa.
Zmiłuj się nad nami.
Serce Jezusa, w którym sobie Ojciec bardzo upodobał.
Zmiłuj się nad nami.
Serce Jezusa, z którego pełni wszyscyśmy otrzymali.
Zmiłuj się nad nami.
Serce Jezusa, odwieczne upragnienie świata.
Zmiłuj się nad nami.
Serce Jezusa, cierpliwe i wielkiego miłosierdzia.
Zmiłuj się nad nami.
Serce Jezusa, hojne dla wszystkich, którzy Cię wzywają.
Zmiłuj się nad nami.
Serce Jezusa, źródło życia i świętości.
Zmiłuj się nad nami.
Serce Jezusa, przebłaganie za grzechy nasze.
Zmiłuj się nad nami.
Serce Jezusa zelżywością napełnione.
Zmiłuj się nad nami.
Serce Jezusa dla nieprawości naszych starte.
Zmiłuj się nad nami.
Serce Jezusa aż do śmierci posłuszne.
Zmiłuj się nad nami.
Serce Jezusa włócznią przebite.
Zmiłuj się nad nami.
Serce Jezusa źródło wszelkiej pociechy.
Zmiłuj się nad nami.
Serce Jezusa życie i zmartwychwstanie nasze.
Zmiłuj się nad nami.
Serce Jezusa pokoju i pojednanie nasze.
Zmiłuj się nad nami.
Serce Jezusa krwawa ofiaro grzeszników.
Zmiłuj się nad nami.
Serce Jezusa zbawienie ufających Tobie.
Zmiłuj się nad nami.
Serce Jezusa nadziejo w Tobie umierających.
Zmiłuj się nad nami.
Serce Jezusa rozkoszy wszystkich świętych.
Zmiłuj się nad nami.
Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata.
Przepuść nam, Panie.
Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata.
Wysłuchaj nas, Panie.
Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata.
Zmiłuj się nad nami.
Jezu cichy i pokornego serca.
Uczyń serca nasze według serca Twego.
Wszechmogący wieczny Boże, wejrzyj na serce najmilszego Syna swego i na chwałę zadośćuczynienie, jakie w imieniu grzeszników Ci składa. Daj się przebłagać tym, którzy żebrzą Twego miłosierdzia i racz udzielić przebaczenia w imię tego Syna swego Jezusa Chrystusa, który z Tobą żyje i króluje na wieki wieków.
Amen.
O Jezu najsłodszy Odkupicielu rodzaju ludzkiego, wejrzyj na nas, korzących się u stóp Twego ołtarza.
Twoją jesteśmy własnością i do Ciebie należeć chcemy.
Oto dzisiaj każdy z nas oddaje się dobrowolnie Najświętszemu Sercu Twemu, aby jeszcze ściśle zjednoczyć się z Tobą. Wielu nie zna Cię wcale, wielu odwróciło się od Ciebie, wzgardziwszy przykazaniami Twymi. Zlituj się nad jednymi i drugimi, o Jezu najłaskawszy, i pociągnij wszystkich do świętego serca swego. Królem bądź nam, o Panie, nie tylko wiernym, którzy nigdy nie odstąpili od Ciebie, ale i synom marnotrawnym, którzy Cię opuścili.
Spraw, aby do domu rodzicielskiego wrócili co prędzej i nie zginęli z nędzy i głodu.
Króluj tym, których albo błędne mniemania uwiodły, albo niezgoda rozdziela. Przywiedź ich do przystani prawdy, jedności wiary, aby rychło nastała jedna owczarnia i jeden pasterz. Użycz Kościołowi Twemu bezpiecznej wolności, udziel wszystkim narodom spokoju i ładu. Spraw, żeby ze wszystkiej ziemi, od końca do końca, jeden brzmiał głos.
Chwała bądź Bożemu Sercu, przez które stało się nam zbawienie. Jemu cześć i chwała na wieki. Amen.
Ojcze Przedwieczny, ogarnij naród polski swoją miłością. Daj nam światło Boże i Ducha Bożego, aby wszyscy mogli podążać drogą Anioła Pokoju. Jezu, Ty jesteś naszym Bogiem i Zbawicielem. Ulecz zranienia narodu polskiego, a plany wszystkich rządzących uczyń zgodnymi z Twoim planem zbawienia. Za przyczyną świętej siostry Faustyny, błogosławionego księdza Michała i świętego papieża Jana Pawła drugiego błogosław Ojczyźnie naszej. Ojcze Niebieski, prosimy Cię za wszystkimi kapłanami świata, powierzając papieża Leona i biskupów diecezji ełckiej Jerzego i Dariusza. Przyjdź ich pobłogosławić, uczyń owocną ich posługę. Daj Twoim pasterzom przez wstawiennictwo świętego proboszcza z Ars serce podobne do serca Twojego Syna. Wzbudź przez Twojego Ducha Świętego liczne powołania kapłańskie. Jezu, najlepszy lekarzu, uzdrawiaj chorych, w szczególności księdza kustosza Jaremę, kapłanów, którzy posługiwali i obecnie posługują w tym sanktuarium. Jezu miłosierny, który zszedłeś z krzyża, aby uzdrowić świętego peregryna z choroby raka, przyjdź z pomocą do wszystkich ludzi chorych, aby uzdrowieni mogli śpiewać Bogu pieśń wdzięczności za Jego wielką dobroć i miłosierdzie. Jezu cichy serca pokornego, otwórz serce swoje dla wszystkich zmarłych i przyjmij ich do serca swego. Wejrzyj na sługę Bożego, księdza Kazimierza Hammerschmidta i doprowadź do chwały błogosławionych. Ojcze miłosierdzia, Twój Syn pozostawił nam zachętę do modlitwy, mówiąc: jeśli dwaj z was na ziemi zgodnie o coś prosić będą, to wszystkiego użyczy mój Ojciec, który jest w niebie. Ufnie temu zapewnieniu, w ciszy serca przedstawiamy Ci nasze osobiste intencje. Ja proszę za świętej pamięci Franciszka, która, który dzisiaj odszedł do Pana. Jezu, ufam Tobie.
W intencji Ojczyzny, piąta tajemnica chwalebna, ukoronowanie Najświętszej Maryi Panny. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą,